Teraz pokażę Wam dwie metody na szybkie poprawienie zdjęć zbyt jasnych i zbyt ciemnych. Najpierw dla zdjęcia za jasnego. W przypadku zostało użyte zbyt mocne natężenie lampy błyskowej, ale jest metoda, która pozwala szybko to skorygować. Robimy kopię warstwy tło i zmieniamy jej tryb przenikania na mnożenie. W tym momencie zdjęcie się przyciemniło, może za bardzo, dlatego też można zmniejszyć wartość krycia. Tak już jest zdecydowanie lepiej. Tak wyglądało zdjęcie przed, a tak po. Teraz pokażę Wam metodę na zdjęcia za ciemne. Jak widzicie, na dole zdjęcie jest za ciemne. A zatem robię kopię warstwy tło, następnie zmieniam jej tryb przenikania na mnożenie odwrotności i zdjęcie zostało rozjaśnione. Tyle, że na górze nie chciałabym, żeby było rozjaśnione. Dodam zatem maskę na tej warstwie i wypełnię ją gradientem, tak jak wcześniej Wam pokazywałam. Od czarnego do białego. W ten sposób otrzymałam rozjaśnienie tylko dolnej części zdjęcia. Są to bardzo proste metody, ale bardzo często można je wykorzystywać. Pozamykam teraz te zdjęcia i pokażę Wam, jak można szybko zmienić niebo.